Szczęście. Potrzebuję pomocy natychmiast, inaczej oszaleję. Mieszkamy w małym pokoju. Moja żona, moje dzieci i moi teściowie. Jesteśmy na granicy wytrzymałości. Krzyczymy i wrzeszczymy na siebie. Ten pokój to piekło. Czy obiecujesz, że spełnisz wszystko, co ci polecę? Powiedział mistrz z wielką powagą. Przysięgam, że spełnię wszystko. Doskonale. Ile macie zwierząt? Krowę, kozę i sześć kur. Wprowadź je wszystkie do waszego pokoju i przyjdź do mnie za tydzień. Uczeń przeraził się, ale przecież obiecał być posłusznym. Wprowadził zwierzęta do pokoju. Wrócił po tygodniu w stanie godnym politowania i skarżył się. Jestem kłębkiem nerwów, ten brud, smród i hałas. Wkrótce chyba wszyscy postradamy zmysły. Wracaj do domu, powiedział mistrz, i wyprowadź zwierzęta z pokoju. Człowiek pobiegł szybko do domu. Następnego dnia wrócił, promieniując z radości. Jakie cudowne jest życie! Wyprowadziliśmy zwierzęta. Nasz dom stał się rajem. Co za spokój, jak czysto, ile przestrzeni mamy dla siebie.